Takiej zmiany nikt się nie spodziewał. Waldemar z Rolnik szuka żony wie, jak zaskoczyć. Zobaczcie nowe zdjęcia. Waldemar z Rolnik szuka żony opublikował najnowsze zdjęcia i wygląda na to, że od czasu udziału w randkowym hicie Telewizji Polskiej trochę się zmienił. Wygląda na to, że Waldemar zdecydował się na delikatną, ale widoczną metamorfozę i zmienił fryzurę. Po zaczesanych włosach nie ma już śladu. Zmiana zdecydowanie na plus. Zobaczcie sami. Waldemar z Rolnik szuka żony przeszedł metamorfozę. Już dziesiątego grudnia finał Rolnik szuka żony, a tymczasem okazuje się, że trójka uczestników wzięła udział w kolejnym programie T V P i pojawili się w Jaka to melodia? Specjalny odcinek z uczestnikami Rolnika na antenie T V P już w grudniu, a tymczasem Anna, Agnieszka i Waldemar pochwalili się zdjęciami zza kulis. Trzeba przyznać, że uczestnicy Rolnik szuka żony prezentowali się doskonale, a uwagę zwraca odmieniony wygląd Waldemara. Tylko spójrzcie na nową fryzurę Rolnik. Metamorfoza zdecydowanie na plus, internauci komentują udział Waldemara w kolejnym hitowym programie T V P i pojawiły się sugestie, że mógłby zastąpić Rafała Brzozowskiego w roli prowadzącego. Jaka to melodia? Czy to prawda, że w niedalekiej przyszłości zastąpisz Rafała Brzozowskiego?